Dlaczego? O, a o tym, że gramy.
No i Łomża robi ten projekt, on gra,
Będę grał w grę.
robi ten projekt i teraz tam padły te słowa, że Łomża smakuje jak piwo. Sprawdzimy, czy to faktycznie jest zdatne. Nie mogłem znaleźć we flaszce, może to i lepiej, może to i gorzej. Łomża 00 tu jest, a Łomża 5,7 jest tam.
Jak to jakiś raper śpiewał, nie? Z początku miesiąca to grolsze, pod koniec to Łomża.
Nie wiem. No, to tak.
Tako.
O, groszek.
Ekogroszek czy pelet?
<laughs> Polski szamp.
Polski szampon. A jak w ogóle kolor wygląda?
Jestem jak zwykle chory.
Tak samo?
Jak szczuchy, kurwa.
No tak samo.
I to takie szczuchy zdrowe, nie? Słomkowe.
No takie po paru piwkach.
Jasna słomka! Zawsze tam, kurwa, w tym, jak się bada no, do roboty, czy gdzie to się bada? Sportowcy.
Jest groszeczek taki. No generalnie warzywka.
Ja nic nie czuję, bo jestem zajebany, chory jestem. No ale gówno, no, czego się tu spodziewać, no.
Kwaśne?
Smakuje ci, powiedz. Powiedz to, że ci smakuje. Mi na przykład to mi nie smakuje, bo potem input lag mi wzrośnie, kurwa, w Mutant 01.
Nie. Kwaśna woda po groszku takim, wiecie, jakbyście pokwasili, przegazowali zimną wodę z konserwowych groszków.
To mieliśmy już takie piwo, to w piwnicy szwagier się nazywało. Pozdro dla szwagra. Jak stuleja.
To siedzi.
Szwagier się pojawił, ale nie wyjdzie. Nie wyjdzie, nie.
Za to tutaj też delikatne warzywa. Poziom goryczki jest taki sam w jednym i w drugim, czyli niski, ale tu jest trochę słodyczy.
Rzadki. Żaden.
Więc to jest gorsze piwo.
Pysia. A to jest, to ile ma procentów?
5,7.
A, czyli tu input lag wam wzrośnie tutaj.
Nie, tutaj nie idźcie w to. Jak już macie być chujowi w jakąś grę, to nie wiem, wódki się napijcie, bo to jest straszne.
No. Fifkę na przykład. A.
Kurwa, dawno takiego złego piwa nie piłem.
FIFA jest straszną grą w ogóle. FIFA jest grą, którą <coughs> 3 razy kupiłem, 3 razy odinstalowałem przegryw roku, bo mi zajmowała tyle czasu, że musiałem to odinstalować.
No, patrzcie, potrafi podejmować ważne kroki.
I tylko z alkoholem nie potrafię. Aczkolwiek też podjąłem ważny krok z alkoholem, ale na razie się nie chwalę, bo te 3 dni wytrzymałem.
Trwa to 4 godziny.
Dzisiaj ziomek do mnie w robocie mówi tak. Jestem przerażony, bo jutro minie 2 dni, odkąd nie piję.
I co, nie wiedział, co ze sobą zrobić.
Tak mi kurwa sucho, kurwa, tak było, ale to jest między ten sam klimat, że ja też podjąłem jakąś decyzję, ale nie będę się chwalił, bo minęło 2 dni i już jestem w piwnicy.
<laughs> No. No ale jesteś z powodu choroby, nie? Przyszedłeś tutaj na zasadzie takiej inhalacji.
No tak.
No, więc tak.
Grzyb zawsze pomaga.
Tak jest.
No. Ale to podsumujmy, no.
Więc słuchajcie, no podsumowanie jest kurwa gorzkie.
Jak zawsze, no.
Znaczy takie,
Jak koniec miesiąca, to Łomżę. Ja bym powiedział tyle.
no i to takie kurwa koniec, taki wiecie, w sensie już 5 wam się hajs skończył, a jest 30.
No. 10 macie wypłatę, a jest kurwa 11, wy bez hajsu, kurwa.
A jest 9 następnego dnia miesiąca, nie? Straszne, no straszne, oba piwa chujowe, straszne.
Nawet nie sądziłem, że tak można powiedzieć o koncernowym lagerze, bo perełka jakoś tam nam wchodzi, ale ona z flaszki.
<coughs> Ale perełka to jest królowa piw.
Dlatego chciałem kupić butelkę, bo tamtego aromatu nie ma.
Królowa piw. Za tym zielonej butelce by był aromat chmielu.
No, ale to nie, no to straszne. Syf, syf.
Jednym słowem to nie Łomża zjebała, tylko ty zjebałaś.
No tak, Łomża tylko w butelce, jak już to tylko w butelce. No fakt, Dakar na tym filmie pił piwo z butelki, to może mieć sens.
No właśnie.
Także nie wąchajcie piwa nigdy takiego.
Kto pije w ogóle piwo z puszki?
Dobra, no to chcieliście chujowych piw, słabych filmów, to macie. Także bon appetit. Dobranoc.
Bonjour, kurwa.